Biegnę, biegnę, ale ja jestem w chuj z tyłu.
O, widzę, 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 widzę typa. Zabiłem jednego.
Dobra. Ja biegnę naokoło, pamiętaj.
Jest drugi, białe E Q. Dawaj tutaj od tej prawej strony, żebyś był obok mnie.
Od lewej biegnę.
No to został na pewno jeden. Nie wiem, czy było ich trzech. Ale jednego zabiłem snajpą.
Od lewej, od lewej, prezes.
E, jest w tym budyneczku po prawej, w sensie tak jakby wiesz. Gdzie są te drzwi takie fioletowe, na górze. Górne piętro, tutaj gościu był.
Dobra.
Jednego wysnajpiłem.
Nie wiesz, co mieli.
Nie wiem, ja go zabiłem z daleka. Dwa strzały z bolta dostał. Białe Q jeden miał. Rzucę mu gran...
Ale w środku, tak?
Rzucam ci granat dymny tam, gdzie on był.
Dobra.
Nie wiem, czy trafiłem. O, tam. Widzisz dymy? To w tym budynku.
No widzę. W środku, na górze.
Trochę sobie zasłoniłem, ale tak, w środku na górze. Tylko że teraz ja sobie zasłoniłem go.
To i tak go przecież nie podniosą, to co będzie za różnica.
Tak, tak, tak. Tylko że wiesz, ja teraz nie będę widział, jeśli ty tam idziesz.
Nie, ja nie wchodzę tam już.
Dobra, z dymny już zniknął. Czekaj, zobaczę, gdzie ty jesteś.
Jestem tutaj obok, pod tobą. Na dole.
Hmm. Podchodzimy tam? Ja już jednego questa zrobiłem, a jeszcze chętnie bym zabił go z pistoletem Ozyrysa. To ty?
Ja jestem niżej. No, dwa szkło kontakt, szkła optyczne potrzebujesz jeszcze, czy nie?
Hmm, chyba tak, ale to poczekaj. Dobra, podchodzę. Gdzie ty jesteś?
Na dole.
Jeszcze niżej, okej. O, miałem questa, żeby tu wejść w ogóle, nie wiedziałem. Hello?
Widzę, leży tutaj coś.
No to jest gościu, którego zabiłem.
A nic nie miał. Granaty. A, granaty wezmę. Kabel. I lekkie ammo jak chcesz.
E, mam tego mnóstwo na razie.
Stymulancik jeden.
Jeszcze idę do góry tutaj.
Czekaj. O nie, to mob. Ale też bym wszedł do góry. Poczekaj, idę z tobą. On tu gdzieś jest cały czas, pamiętaj.
Typek?
No, bo jeden, jeden przeżył.
Chyba że spierdolił.
Ale to bym go widział raczej.
Samolot leci. Ewakuacyjny. Po prawej.
Okej.
Poleciał gdzieś tam po prawej.
Możliwe, że rzeczywiście uciekł.
Gdzieś tu niedaleko to jest, bo słychać go.
Może uciekł.
Mi się wydaje, że to jest tam na stacji uzdatniania wody.
Tu mógł wejść, czek bym go widział? Może mógł mi tu śmignąć rzeczywiście. No, w porządku, no to co, obóz główny?
E, może być. Czekaj, masz tego. Szkła optyczne. Wyrzucam.
Gdzie ty jesteś? Tak, wyrzuć obok mnie gdzieś.
W środku. Nie wiem, gdzie jesteś.
O, czekaj.
Teraz może.
Tu, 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 za tobą.
A, tu. No to tu wyrzuciłem przed chwilą, masz. To co, idziemy.
Mhm. Chodź tędy. Tutaj. Bo możliwe, że on tędy uciekał.
Dobra, ale i tak idziemy na obóz główny, to nie wiem, czy jest sens tamtędy iść.
Ale tu są rzeczy do zebrania pewnie, jeśli oni nie zebrali.
A tu w dół idziesz. Mam w chuj apteczek. Chcesz stymulanty?
Yy, mam dziesięć.
Masz. Dwa zielone.
Podzik spadł, jeden na sto pięćdziesiąt, chodź.
Masz. Czekaj. Masz. Dwa zielone stymulanty.
Dziękuję bardzo, chodź na sto pięćdziesiąt na ten podzik.
Siema.
Siema no.
Siema.
Na sto pięćdziesiąt jest typo.
Będzie na kampusie naukowym.
Yy, a. Masz snajperkę, nie?
Nie, ty masz.
Tak.
Drugi, na lewo. N E.
Ale ten daleko jest. Słyszę. Tak, idzie. Idzie pod nami. Kopię. Widzę typa. Widzę, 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 widzę. Kopał. Jest na S W. Dokładnie ode mnie na S W. Mógł nas zobaczyć. Kilofem biega.
Tutaj, widzisz na S W takie skały? Przeciwko nas. Tutaj był dokładnie...
Truki. O, to już daleko pobiegł.
On obiega górę, ale mógł nas zobaczyć, więc dawaj na niego, to, to tędy chodź. Tędy. On będzie szedł, szedł, będzie nas obiegał. Mi się wydawało, że go widziałem, że skręcił. Tak, idzie, idzie. Jest za nami.
Ty go słyszysz, lol?
Aha.
Ja nic nie słyszę.
Słyszałem przedtem, jak kopał i później go zobaczyłem, wiesz?
Ja sobie łyknę kawę.
Biegnie? To ty? To ty. Jest. A, to kurde ja.
To cię zaraz streama jakiegoś? Chętnie bym pooglądał.
Szotu dasz?
Dawaj, cho na prawo. A, zaraz rzucę.
Dasz?
Chwila dwadzieścia.
E, moby zabił. Był tu, był tu. Dobrze słyszałem. Dawaj, dawaj. Dawaj ze mną prosto. On tutaj biegł.
Daj, streama włączam.
Hmm?
Dzięki wielkie.
Mnóstwo, mnóstwo na drodze było zabitych tych patyczaków. Będę strzelał do cichą bronią, bo muszę zabić ich trochę.
Taka cicha to nie wiem.
Jest dość cicha. Jednego potrzebuję.
Dobra, na ten obóz na górę. Może kogoś tam tam zawsze.
Już, już. Dobra, wszyscy. Wszystkie grzechotniki. A... Augusta? Którędy idziesz?
Tutaj. Od strony wody do góry.
Ja już jestem w wodzie.
No. Aha, tędy chcesz iść? Dobra.
Znaczy, nieważne, ja biegnę do ciebie.
No to biegnij już górą.
Tu da się wejść, nie?
A. Biegnij górą po prostu, to już nie ma jakiejś tam różnicy.
O, ptaki. Mamy go tu.
Prawej.
Tak. Cały czas tu.
To chodź na prawo.
Yy, gdzie na prawo? Tędy? Okej. Ej, moby, moby, moby. S... Tutaj. To nie, podzik, a to podzik. Czyli przebieg tu.
Masz magazynek do ciężkiej tutaj. Zielony.
Yy, Okej.
Tym.
A kasy nie bierzesz?
Co?
Kasa tu była.
A zbieram izolację.
To
A wyposażenie radiowe to nie.
raczej siedzi w środku. Był sam. Nie, znaczy, nie widziałem innych, może tak.
Lekka amunicja.
Mam tego trochę. Ponad czterysta. Chodzimy do środka? A, jeszcze tam masz. To.
E, tu jest uchwyt przedni, ale to sobie wziąłem, niebieski.
Weź, weź, weź. Ej.
Tutaj leci do środka.
No on tu jest. Słyszę go. Po prawej jakby. Mam wrażenie, jakbym słyszał po prawej, jakby wyciągał jakąś broń. Ląduje statek tutaj.
Nie. Poleci. Nie ma tego dużego, więc ktoś tu jest albo był.
Mhm.
My nigga.
No.
Mano.
E, jakby były patyczaki, to bym chętnie pozabijał.
Tu pootwierane są niektóre, ale tylko niektóre.
Tak, to był, to był on. Ja słyszałem, ale widzisz, niektóre mogliśmy go spłoszyć.
Czyli bardzo możliwe, że on tu jest.
Cześć, Antek.
Siema.
Eee, ekran interaktywny. Nie wiem, czy potrzebujesz jeszcze, czy nie.
Już nie, już nie.
Antek, to teraz grasz czy nie?
Jest, jest, jest! Albo nad nami, albo tu.
Ja, ja patrzę.
Ten jak skakał?
Krem.
Nad nami. Nad nami. Mam granat, rzucam.
A nie ma tam szyby? Jest. Uciekam! Jestem na hita. Uuu, blokujesz mnie, blokujesz mnie. Uhu. Leczę się.
Dostał dwa razy.
Tutaj uleczę się.
O, czyżby mobak cię bił?
Ale długo za nim szliśmy. Ale dobrze go słyszałem.
Jest tu. Ty żyjesz jeszcze?
A, leczę się. Jest cały czas na górze, tak?
Ta.
Dostałem dwa razy.
Ta.
Widzę go.
Czekaj, uważaj, granat mój.
Ty to tam śpiewasz.
Widzę, widzę, widzę.
Dostał dwa razy.
Ale...
到底有多少人啊？他妈我一下他妈看见四个！
On krzyczy.
Nie wiem, coś jeszcze ryje.
Uleczę się.
他妈一个大本营到底窝了几队人？
To jest Chińczyk.
Ta. Juhu. Halo. Leczył się.
Masz granat?
Uważaj. Jest tutaj po lewej.
Widzę go. Widzę go.
Ma shotguna.
Więc nie podchodźmy do niego. Czekaj, ja go zdejmę snajperką.
Dostał.
Tu jeszcze ktoś jest. Chyba. Ale nie wiem. Tam jest? W rogu?
Wycofał się przez te drzwi tutaj z tyłu. Uważaj, on ma shotguna, tam nie podchodź nawet.
Hmm?
Masz tego granat?
Nie, właśnie.
A dymny cokolwiek?
Nie. Patrzę, czy tu coś jest.
Ma chyba niebieską pompę, co nie?
A. Znaczy strzelał dwa razy, więc nie wiem. Mógł to być...
To może być zielona.
Tak, może być też...
Jest!
Poczekaj, poczekaj, nie ma mnie tam. Szukam jakichś granatów. Idę do ciebie.
Wychylił się na chwilę. Dostał dwa razy. Uciekł. Biegnie w dół.
Biegnę za tobą.
Tutaj jest. Po lewej.
Jest!
Dostał.
I zrobiłem questa, bo to broń Ozyrysa. Pięknie.
No, bulldoga miał.
Good for you.
Mhm.
Ty, ale plecak tam na sam dół chyba spadł. A, e, e, <laughs> pierdolę.
Dobra, to może tam później tam wejdziemy. Chodź, bo minęliśmy dużo staffu. I słuchaj, zrobiłem <laughs> wszystkie questy już.
To ty, ja nie.
No, bo ja miałem zabić jednego i zabić jednego bronią Ozyrysa.
Dostał z pompy ode mnie, ty go dobiłeś i tak właśnie to wygląda, dobrze. Ja jak to robiłem, to też tak samo ze snajpera, a później raszowałem z tym.
Eee, ja bym już na ucieczkę szedł, na obóz bagienny.
Chodź jeszcze tutaj polutuję na dole.
Tak, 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 tak.
Mm, czekać na was.
A, poczekaj chwilę.
Dobra.
Eee, wyrzucam ciężko, wyrzucam ciężką amunicję.
Mm. Wąs, ile tych jeszcze będzie?
Ja już jestem full jakby do lutowania. Wiesz co, ja zejdę na dół i postaram się znaleźć jego plecak.
Dobra, to idziemy ten plecak. Pójdziemy po ten plecak i, i spierdalamy stąd.
Tak.
Ja już tak myślę, że to bez sensu biegać.
Właśnie mam plan.
Ja już też mam kurwa w chuj.
Ale się, ale się wczoraj przed północą jak bambik wyjebałem. W tym labie znalazłem sobie luzem o tako leżący niebieski plecak. Ale moby mnie dojechały. Czekaj, jako tam ich po piętnaście naraz biegł.
Tu się chyba nie da wejść tak po prostu.
Ja już znalazłem.
Tak?
Wystarczyło zeskoczyć na dół. No.
Aha, a wyjdziesz?
E, miniaturowy reaktor, złom aluminium. O, i trochę ammo do pompy. To wezmę.
Dobra.
E, jestem... Chodź do mnie, tu jest ten. Tytan.
Ja...
Ładne lapta.
Jak gdzieś tu zeskoczył? No to weź wykop ten tytan po prostu.
Kopię. Nikiel mnie nie interesuje, ale tytan jak najbardziej.
Ja już obejdę obóz z tamtej strony. Jesteśmy w miejscu, do którego lubią przychodzić ludzie. Mam tyle questów zrobionych.
Nie wiem, gdzie ty jesteś, ale w drugiej stronie jesteś.
Eee, obiegam, obiegam tak, żeby wyjść od elektrowni na bagno.
To ja.
Biegnę do ciebie.
Ale słyszałem coś. Ty chodziłeś po jakiejś blaszce?
Nie.
A te ptaki...
Koło mnie się strzelają.
Czekam na ciebie po prostu.
Dobra, wracam. Do ciebie biegnę.
Te ptaki to też nie ty?
Też moje. To moje akurat.
Dobra.
Ale tam się klepali dalej. A gdzie ty jesteś w środku? Nie.
Nie, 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 na zewnątrz. Czekam przy wyjściu. Tutaj zaraz mnie zobaczysz.
O, jesteś, dobra. Tylko czekaj chwilę, bo nie mam staminy. Nie jest takie proste.
Spoko, spoko, ja nigdzie nie biegnę, bo tędy i tak chyba nie przejdę.
Gościu biegnie.
Gdzie?
Po blaszce z S K.
No właśnie ja słyszałem tę blaszkę, myślałem, że to ty.
Weź tam się wceluj, jak możesz.
Jestem wcelowany. Tylko tędy nie przejdziemy. Chodź tu na lewo.
Ta, przejdziemy tędy.
Tu, tu na górę.
Tak, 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 przejdziemy tędy.
Słyszałem tę blaszkę. Nie wiem, czy to ty, czy ktoś inny.
Dobra, idziemy stąd. Dawaj na wodospad tam. Tyłem.
Czy ktoś tutaj wylądował?
Tu? Nie, to tam dalej.
No, nie słyszysz?
Przodu.
No, a to jest blisko. Po lewej. Ty, nie wiem, czy on nas nie goni.
To gościu?
No. Tamten. Jakby to na razie idźmy. Ten wodospad. Ten wodospad jest taki sobie.
Ej, chodź tędy. Przejdziemy
Hmm.
od strony labu.
A mam wrażenie, że on biegnie za nami. Mina?
No, spokojnie. Weltecyt można pokopać.
Potrzebuję kruchę, rudę, ale trzy.
Kruchą rudę mam.
Dobra.
Masz. Dwie mam, ale zawsze coś wyrzuciłem.
To muszę... Yy. I?
Tego nie podniosę, bo nie mam miejsca.
Ja też nie.
Lewą dawaj.
Chcę się schować i odpocząć chwilę.
Do laba nawet nie wchodźmy.
Nie, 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 tyłem.
Czekaj, woda? Jest tu jakiś wodospad? Obok nie.
Za trzy minuty będę.
Tak, z tyłu.
Okej. To ja słyszę wodospad w takim razie. Takie są po lewej, mam nadzieję, że ich nie striggerujemy.
Gościu.
Gdzie?
Na wprost, trzysta N W.
Ja już przebiegłem.
Też biegnę, już się uleczyłem. Mam te zielone. Będzie tutaj po lewej.
Jest tu już.
Chodź na prawo, mamy wyjście.
Poczekaj. Jak tam chcesz przejść na prawo?
Hmm, bo środkiem.
Dobra. To dawaj. Uuu. Chyba będziemy mieć kolegę zaraz.
Tędy i w lewo od razu.
Tak, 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 tak.
Ja biorę shotguna tutaj na krótki ten. Wzywam.
Ja już wezwałem.
Aha, dobra.
Plecak pełen mam.
A co tam leży?
Coś pierdolewki. Ale wywaliłem ammo, więc...
Uważam, tu gdzieś zaraz powinien być.
No.
Tylko że jak już to albo tutaj od góry. On mi się wydaje, że od dołu, od schodów może przyjść.
Może próbować, aczkolwiek nie wiem, czy będzie chciał, skoro ma burzę, wiesz, o co chodzi. A on nie musi mieć tu lądowiska. Słyszę? Nie chodź. Statek wylądował.
Chyba jest po lewej.
Czekaj, jeszcze nie. Dawaj.
Ja wbiegłem. Ty, tu jest plecak.
Teraz. Wiesz.
Medy. Ktoś zginął przy tej ewakuacji. <laughs> Ładnie.
Można było wziąć plecak, bo średni był.
E, nie, miałem full ten. Nie miałem jak za bardzo przerzucić. Jeden quest zrobiony, drugi quest zrobiony, trzeci quest zrobiony i czwarty quest zrobiony. Świetnie. Uuu, ten pierwszy dostał sto dziesięć ode mnie.
Jestem.
Ode mnie dwieście dziesięć.
Jeszcze przeżyliście?